Witajcie, dziś zabieram Was na stadion Lecha Poznań. Z racji, że wczoraj odbył się mecz Lecha Poznań z Crveną Zvezdą, chciałem opowiedzieć o spotkaniu oraz pokazać Wam kilka klipów ze stadionu. Mimo że Lech przegrał to spotkanie 3-1, emocje były niezapomniane, wystarczy tylko posłuchać. Ultrasi Crveny też dopingowali swój klub. Nawet w pewnym momencie odpalili racę. Jeżeli chodzi o bramki, dla Lecha strzelił Mikael Ishak, a dla Crveny Zvezdy bramkę strzelili Brazylijczyk Bruno Duarte oraz dwa trafienia dorzucił były zawodnik Milanu Rade Krunić. Dla Lecha była to kolejna runda eliminacji do Ligi Mistrzów zaraz po meczu z islandzkim Breidablikiem. Podsumowując, mimo przegranej Lecha, mecz był pełen emocji i niezapomnianych wrażeń. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.